Ależ hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy Call of Duty Black Ops, kontynuację nagrywamy. Także tak, widzowie, klikamy sobie oczywiście campaign, resume game i jest. A my, widzowie, zaczynamy kolejną misję z serii Call of Duty Black Ops 1. Czyli tu, gdzie wszystko się oczywiście zaczęło. <clears throat> Także tak, skipujemy sobie oczywiście. No i mamy tutaj 1968 rok i 9 luty. Tamtą misję mieliśmy 2 lutego, a teraz mamy 9 luty, widzowie. No to 6, 6, nie wiem sam. Wow. Ej, co jest? Wow! Wow, ale ma... Wow. No nie wiem. Dobra. Wow, widzowie, mamy to. Także tak, mamy ich, widzowie, i pistolet. Pistolet, widzowie, w tej chwili jest nam mega potrzebny. Gaz! Widzowie, gazy! 6! Dobra, klikamy sobie szóstkę. Wow, wow, wow. O, ale dostali. Au! Szybko! Jest, mamy to, widzowie. Dobra. Idziemy sobie coraz dalej. Ło, elo. Ej, co, widzowie, no kurde, ja chciałem podnieść sobie pompę, a oczywiście musieli mnie zabić. Dobra, Klarkę, widzowie, pierwszy raz takiego Klarkę znam. Elo. Skąd ja dostaję niby? Aha, ej, tu są.
No i widzowie, kurde, co to jest? On mnie wali z pompy. Ja mam jakieś gówniane pistolety, no. Znaczy, no gówniane nie, może są dobre, ale no. Dobra. Let's go, widzowie. Dobra, lecimy, widzowie, po nich jeszcze, bo oni mnie tak wkurzają, że... O! Ej, jak on, widzowie, on żył? Jak on, widzowie, żył? Nie, nie no. Widzowie, musimy się przedostać, a nie być takimi lamusami i się nie przedostać, no. Dobra, elo. Dobra, elo, dzięki za broń. Przydają nam się. Wow! Wawero. Elo. Dobra. Wszystko my tu mamy chyba. Nie wiem, zebrane dane? Uuu, ale burza. Ale gram w burzę. Dobra. O fuck. No błagam. A jak widzowie? A, dobra widzowie. Dobra widzowie, tu musimy oszczędzać, widzowie, siły. Oj, niestety w niefajny sposób zginiesz. Odciąłem mu głowę. Elo. Snajpereczki nie masz takiej. Dobra. Także tak, widzowie, lecimy. Jest, chyba, widzowie, będziemy tak, widzowie, będziemy to mieli na luzie. Dobra. No i teraz się da wybrać broń, nie? Na daleko by się przydało takie. Taka snajperka i moim zdaniem pompa by się przydała też. No i tu już są takie mało potrzebne, że tak powiem, rzeczy. Dobra, lecimy. Dead. Elo. Ale się rozpędzili za bardzo. Oh fuck.
Elo. Nie no, nie mam celownika teraz. Ja nic nie widzę, jak gram z pompą. O fuck, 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 fuck. Dobra, teraz sorry, że zamieniłem snajpę na to, ale snajpa była chyba w tej misji niepotrzebna, teraz widzę, nie? Wow, wow. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Wow! Nie no, widzowie! Jak każdy kurde ma aimbota z nich. Dobra. Dobra. Sobie tak, żebyśmy to... Dobra, elo. To sobie nie przejdziemy, czy coś? Nie, nie możemy przejść tędy. No to widzowie, znajdziemy inną drogę oczywiście. Dobra, teraz lepiej to wygląda niż wcześniej. Dobra. Elo, elo, elo. I co mam teraz robić? A. Ja. Dobra, widzowie, bierzemy sobie. Nie możemy, widzowie, spaść. Bo widzowie, będzie trochę lipa, jak spadniemy. Nie wiem, widzowie, jak to się trzyma tak. Wow! Ale nas ten zespamił. Dobra. To nasi?
Ale snajpa! Nie wiem, ale nie możemy niestety jej wziąć. Wow, 44 metry na dół musimy iść. Idź szybciej. Nie wiem jak wy tam, ale ja idę tam szybciutko, żeby było. Dobra. Jej, on za mną tak biegał. Kurde, no idźcie no. Ja nie wytrzymam. Oni za nami biegają. No i widzowie, jak ja mam to zrobić, że oni kurde cały czas za mną biegają, albo za moimi, moi nie giną w ogóle. Sorry widzowie, musiałem się napić. Fuck, no i skąd ja dostaję niby? Ha. No i co jest? No i to jest jakieś dziwne, widzowie. Dlatego to jest dziwne. Mnie już to tak wkurza. No i coś jeszcze? Dobra. Wow, bracie, ładną akrobatykę zrobiłeś. Fuck. Dobra. O fuck, ale dostałem od tego. Dobra, idę się na nim odegrać. Ale nie możesz tak mnie bić. A to nasz, Clarkie. Nie wiem, co musimy wziąć. Snajperkę chyba musimy wziąć. Dobra. Dobra, dostał. A widzowie, musimy chyba chronić, nie? No w sumie widzowie, to wszystko na to wychodzi. Dobra. Uuu! Ja. No i tak cały czas będą, kurde. No wreszcie. Idziemy sobie.
O fuck! O fuck, widzowie, shiftu zapomniałem kliknąć. Sorry, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, spróbujemy. Gdzie to? Tu. No i teraz, puh! Jest, mamy. Wow! Nie, nie możemy go stracić, fuck. Nie! Straciliśmy naszego, fuck. Dobra, widzowie, lecimy. Wow! Ale prawie... Dobra, widzowie. Lecimy. Jeszcze raz. Jest. Udało, widzowie, nam się. Dobra. Wow. Ej, nie, straciliśmy pistolet! Wow. Wow, ale ich rozjechali. Ej, to nasi! Ja się, widzowie, przestraszyłem. Ej, sorry, widzowie, coś się śmieję, ale dobra, widzowie. To już chyba koniec misji. <laughs> Sorry, widzowie. Ale dobra. Koniec? Wow, jeszcze nie.
Ej, co się, widzowie, co dzieje? Kurde, no i on jest taki, jak był, owłosiony taki. Co się dzieje? Wow. Ej, co jest, widzowie? Czemu się tak zakręciliśmy? A i widzowie, bardzo dziękuję za obejrzenie tej misji i subskrybujcie kanał i nara.